Dzień dobry bardzo. Dzisiaj poranek jest mglisty, deszczowy, ciemny, dlatego na śniadanie będę, będę robić, już zrobiłam w zasadzie jabłka pod kruszonką i tutaj w tej kruszonce mamy mąkę pełnoziarnistą, płatki owsiane, brązowy cukier, cynamon i masło, także zaraz będę to porcjować. Pod spodem oczywiście mamy jabłka, które wcześniej mogliście zauważyć, także zaraz będę to porcjować i zabieramy się za śniadanie. No myślę, że taka wersja, powiedzmy, owsianki na jesień jest idealną opcją.
Jeszcze muszę Wam pokazać, ponieważ przynieśliśmy już z balkonu naszą papryczkę chili i zobaczcie na to, zobaczcie w ogóle, jaka jest piękna, jest jeszcze trochę mokra, bo cały czas ona spada. Ile ma tutaj tych papryczek? Jest niesamowite, piękne drzewko nam z tego wyrosło. Tutaj są jeszcze maluszki. Naprawdę jestem mega dumna. Proszę bardzo, jak tegoroczny balkon był średni, tak ta papryczka naprawdę okej.
Słuchajcie, dzisiaj paradoksalnie bez makijażu będę mówić o produkcie do makijażu. Wrzuciłyśmy sobie z Karoliną challenge, żeby zużyć jeden produkt kolorowy. I to wiecie, zużyć tak w stu procentach, zużyć, nie używać, tylko zużyć, nie zobaczyć denko i odłożyć. I jakby powiedzmy, że ja może nie to, że nie mam z tym problemu, ale ja mam tak, że jak się czegoś już, wiecie, jak coś sobie postanowię, to się tego trzymam. I stwierdziliśmy z Karoliną, że to będzie dobry pomysł, żeby, bo ona ma kilka, już Wam tak enigmatycznie mówię, o co chodzi, stwierdziłyśmy, że to będzie dobry pomysł, że będziemy siebie wzajemnie motywować, żeby zużywać te produkty. Wybrałyśmy bronzery. I słuchajcie, ja wybrałam bronzer z Maca, o którym Wam mówiłam już na początku tego roku, w zasadzie na początku mojego kanału, jak pokazywałam dwadzieścia produktów, które chcę zużyć i mówiłam tam o bronzerze z Maca. I słuchajcie, to jest produkt, ja miałam, zacznę od tego, że to jest bronzer, który ja miałam kiedyś w innym odcieniu i bardzo go lubiłam. Ten w odcieniu jakimś złotym z brokatem nie jest moim ulubionym produktem, delikatnie rzecz ujmując. Nawet dzisiaj e, się z Karoliną śmiałam, że gdyby ten bronzer kosztował dziesięć złotych, to ja bym go komuś oddała. No ale z racji tego, że trochę kosztował, że mogę zbierać puste opakowania, żeby później wymienić je na nowy produkt, e, będę go używać i też w zasadzie głównie taka wtedy była moja myśl, że kupiłaś, to proszę bardzo, następnym razem się dziesięć razy bardziej zastanowisz, zanim kupisz, bo będziesz pamiętała, ile czasu to zużywałaś. I wybrałyśmy sobie z Karoliną takie produkty i wiecie, ten tutaj ma
dziesięć gramów, więc to jest naprawdę duży produkt. Karolina ma tam chyba cztery bronzery, które chce zużyć, no ale wybrałyśmy taki, po który najrzadziej sięga, żeby wiecie, też się zmotywować do zużywania, także u niej na kanale na pewno ona Wam pokaże, który to i tak dalej i śmiejemy się, bo ja o tym, ja za tym nie przepadam, bo mnie wkurza, bo jest tak, no to taki, taki zwykły, a ona ma kilka i śmieje się, bo dzisiaj mi napisała, że ona nie lubi tego bronzera, który ja jej wybrałam do zużycia. Co prawda jest trochę mniejszy od tego, no ale wiecie, nadal jak się nie przepada za jakimś produktem, a ma się inne, no to średnia sprawa. I dzisiaj mi napisała, że to moja wina, bo wybrałam, że ma zły humor, bo wybrałam jej produkt, który ma używać, którego nie lubi. No ale z drugiej strony dzięki temu będzie go zużywać, że śmieje się, że to ani to bronzer, ani to róż i, i teraz musi to zużywać, także rzuciłyśmy sobie obie wyzwanie. Stwierdziłyśmy, że jak kiedyś zużyjemy te bronzery, ja zaraz Wam pokażę z bliska, jakie jest zużycie, żeby za jakiś czas móc porównać. Śmiałyśmy się, że jak już kiedyś, kiedyś zużyjemy te bronzery, to słuchajcie, wybierzemy sobie jakąś pomadkę, żeby zużyć ją do końca, także trzymajcie za nas kciuki. Słuchajcie, może Wy chcecie dołączyć do takiego naszego challenge'u, może Wy macie jakiś taki produkt kolorowy, który no jest okej, ale jakoś za często po niego nie sięgacie i w ogóle on się nie zużywa i nie jesteście przekonane do tego koloru, a nie chcecie go oddawać, bo nie wiem, macie do niego sentyment, bo Wam go szkoda, bo kosztował dużo. No nie wiem, każdy powód jest dobry, ale jeśli chcecie dołączyć do nas do takiego wyzwania, może macie jakiś puder, może macie jakąś pomadkę, wiecie, no te kosmetyki jednak trochę czasu się zużywa, a już jak się coś powie albo napiszecie mi komentarz, że dołączacie do nas, jak już się to powie głośno albo zostawi gdzieś jakiś komentarz, no to już jednak trochę takie bardziej zobowiązanie jest, także podjęłam się wyzwania z Karoliną, rzuciłyśmy sobie challenge i teraz będziemy zużywać te produkty. Co prawda ja jego i tak używam, bo sama sobie już kiedyś powiedziałam, że o nie, sięgniesz po paletkę z Benefitu dopiero jak to zużyjesz, bo ja kupiłam ten produkt, jak już miałam paletkę z Benefitu i byłam z niej zadowolona i za przeproszeniem szukałam lepszego rozwiązania, tak powiem. I napiszcie w komentarzu, czy dołączacie do naszego wyzwania. Może akurat, wiecie, zechcecie i, i w kupie będzie raźniej i będziemy sobie co jakiś czas robić aktualizację. No także, dobra, pokazuję Wam bliżej ten produkt, bo no teraz już jak się coś oficjalnie powie i się oficjalnie z kimś spisze, no to nie ma to tamto. Jestem teraz jeszcze bez makijażu, ale będę dzisiaj wykonywać makijaż, więc oczywiście użyję tego bronzera.
No i słuchajcie, to jest ten produkt, Bronzing Powder z Maca w odcieniu
Refined Golden. No on jest okej, wiecie, to nie jest taki bubel, że robi mi jakieś... Próbuję go otworzyć. Że robi mi jakieś plamy, czy nie wiem, zapycha moją cerę, czy coś w tym stylu. Po prostu on jest nijaki. O, o, proszę bardzo, tutaj widać, widać troszeczkę te drobineczki, których na szczęście na twarzy jakoś tak mega nie, nie, nie są aż takie jakieś bardzo zauważalne. No ale nie wiem, jakoś jest dla mnie bardzo średni i jak widzicie, no zużycie tutaj, co prawda aparat tego nie oddaje, ale wiecie co, jak ja tu przejadę palcem, to ja czuję delikatne wgłębienie, ja nawet swoimi oczami je widzę, ale mam wrażenie, że tego aparat nie chce oddać i, i, i specjalnie, wiecie, tutaj zaniża zużycie tego produktu. Dobra, mam nadzieję, że coś tam będzie widać. No także takie jest zużycie na dzień dzisiejszy, słuchajcie, za parę tygodni, o, o, widzicie. Myślę, że za parę tygodni przyjdę do Was z aktualizacją i mam nadzieję, że wiecie, że coś tu się będzie działo i że kiedyś, kiedyś zobaczymy tam chociaż takie maluteńkie denko, to wiecie, to już będzie bardziej motywujące. No ale na ten moment startuję prawie z nowym produktem, więc proszę trzymać za mnie kciuki. Za Karolinę też. Przed zakupami postanowiłam jeszcze zrobić porządek w tej szafce, bo słuchajcie, tutaj jest wszystko i tutaj jest Armagedon i my tak odstawiamy coś na, na początek i to przesuwamy, żeby nie wypadło nam na głowę, więc stwierdziłam, że czas najwyższy. Tutaj mam olej lniany, tam z tyłu są rzeczy, bułki, jakieś myszki, zabawki, bo wszystko zawsze ładowaliśmy tutaj, ale stwierdziłam, że nie. Ta półka może być na tyle funkcjonalna, że czas najwyższy zrobić tutaj porządek. Proszę bardzo, półka, z, półka, pudła z Sephory, bułka ma specjalną półkę na smaczki, a tutaj zobaczcie na to, nie będę wspominać, że w tym pudełku na pierniczki jest jeden piernik, ale okej. Tutaj za czasów Fit Freaka, Gym Freaka, same miarki po odżywkach, także one generalnie są bardzo spoko, ja je mam prawie w każdej mące, bo fajnie się sprawdzają, no ale zobaczcie, jaki tu jest bałagan. Tu wielki, pusty słój po wiórkach kokosowych. Jak jechaliśmy na żagle, nie miałam pustego słoika, żeby krem z pomidorów wrzucić. No zobaczcie, co tu się dzieje. No ja no, no nie mogę, no. Proszę bardzo, od razu lepiej. Tutaj mamy oliwy e, i oleje, z tyłu mamy płatki śniadaniowe, mamy dużo, mamy naprawdę duży zapach kawy, zapach, zapas. Tutaj z kolei są wszystkie dodatki do koktajli i masło orzechowe, a tutaj wszystkie butelki. Stwierdziłam, że nie ma chowania butelek z olejem czy z oliwą w szufladach, tylko wszystko będzie tutaj. Ta szafka jest na tyle wysoka. Cześć awokado. Ta szafka jest na tyle wysoka, że ona tutaj wszystko pomieści i wszystko, wszystko będzie w jednym miejscu. Ale wiecie co? Czy wy też tak macie, że idziecie za ciosem, że ja już teraz czuję niedosyt? Eee, I przyszedł czas na półkę z herbatami. Tam są jakieś kubki stare, których w życiu nie będziemy używać. Także do roboty. No dobrze. I powiem Wam, że jestem z siebie bardzo zadowolona, że wywaliłam to przed wyjazdem do Selgrosa, bo jakbyśmy pojechali, na pewno znalazłabym jakąś herbatę dla siebie. Jak widzicie, Na ten sezon herbat mi wystarczy. Mogę Wam tylko na szybko pokazać moje ulubione. Znacie już je. To jest ta biała z Big Active. I czekajcie. Oj, oj. I ta zielona Earl Grey z Liptona. Tak patrzę, czy coś jeszcze tutaj jakoś wybitnie mi smakuje, to szczerze Wam powiem, że nie. Standardowa, klasyczna... Nie. Standardowa, klasyczna mięta, której teraz nie widzę, jest gdzieś pod spodem. Ta z eukaliptusem jest spoko, ale jakoś mi nie podeszła. Ta, przestrzegam, jest obrzydliwa i z tego co pamiętam jest chyba z Lidla, także nie polecam, bardzo nie polecam. Szczerze i otwarcie informuję, że zrobiłam tutaj porządek i powiem Wam, że skończyły się na ten sezon u nas zakupy herbat. E, zazwyczaj jak jesteśmy w jakimś sklepie i widzimy jakąś nową, to kupujemy, ale tutaj, nie wiem czy aparat to pokaże, tam po prostu z tyłu wszędzie są herbaty. Skończyło się, wystarczy nam na tegoroczną jesień na pewno. Tam są jakieś pojedyncze z herbaciarni lub z kawiarni kawy. Tutaj jest bułki, pudełko, a z tyłu, słuchajcie, mamy trzy prawie pełne opakowania kawy rozpuszczalnej. Nie wiem jaką, za przeproszeniem, po jaką cholerę my to mamy, bo ani ja, ani mój chłopak kawy rozpuszczalnej nie pijemy, także no, tak jak widzicie, porządki. Słuchajcie, kupiliśmy mnóstwo rzeczy, ale nie będę pokazywać już wszystkich, bo chcę to szybko rozpakować, ale jedną oczywiście z takich niezbędnych, naprawdę niezbędnych rzeczy był palnik do żywności. Także słuchajcie, mój chłopak powiedział, że jak schudnie parę kilo, to uczci to kremem brûlée i podpalanym takim, wiecie, cukrem, tak?
Tak?
No. Także ja się zabieram za rozpakowywanie tego wszystkiego i jeszcze pokażę Wam mega, mega piękne szklanki, jakie kupiłam. A jeśli chodzi o szklanki, to w Pepco upolowałam sześć takich i słuchajcie, one były za piętnaście złotych trzy sztuki i były jeszcze w takim różowo-fioletowym odcieniu, także ja mam sześć takich szklanek. Myślę, że one, o, tutaj widać jak wyglądają, myślę, że będą super wyglądały do wody, do soków, także bardzo się cieszę, bo pozbyłam się wszystkich brzydkich szklanek i kupiłam jeszcze taką większą formę, bo takiej formy się jeszcze nie dorobiliśmy, a czasami na przykład człowiek chce zrobić e, Podwójną porcję szarlotki. <laughs> Także to są moje zakupy z Pepco. Zaraz biorę się jeszcze za, za rozpakowywanie tego i za wstawienie do zmywarki, żeby było już gotowe.
A na kolację szef kuchni serwuje dzisiaj taką sałatkę, która ma w sobie sałatę lodową, paprykę, żurawinę, e, ser kozi, mm, przypieczony słonecznik i połówkę naszej bułki wrocławskiej, które wczoraj robiliśmy i wyszły tak pyszne, że wchodzą do naszego stałego menu, także bułka wrocławska z Thermomixa bardzo polecam. I słuchajcie, tym optymistycznym, bo jedzeniowym akcentem będę kończyć dzisiejszy filmik. Mam nadzieję, że przypadł Wam do gustu. Dajcie znać, co Wy jecie najchętniej na kolację. U nas są to sałatki, bo ja robię duże porcje sałatek, e, dzięki czemu są sycące, ale nie są jakoś mega kaloryczne. E, no i przemycam tym samym porcję warzyw do naszego jadłospisu. Także kończę na dzisiaj. Trzymajcie się ciepło. Pa!